Podróż. Długo schodził doliną. Tkały suknie, ostrzyli lemiesze, bawiły się w norach kobry i kryjówkach żmij. Niedźwiadki i cielęta leżały pospołu, lew przeżuwał słomę. Mijał ich bez żalu. Nie widzieli go, zajęci pamięcią własnego cierpienia. Szerokim łukiem asfaltu, pustą obwodnicą obchodził miasto. Pot na skórze zamieniał się w kryształki soli. Było jak dawniej. Może nie wszystkiemu, ale niejednej rzeczy i sprawie została wrócona niewinność. Nic strasznego się nie działo. Szło lato, jego nieoczywista pełnia. Złote pola pszenicy, jak kiedyś, i przestworze pełne błękitu. Pod Schöderberg usłyszał daleki dźwięk dzwonów i leżał czas jakiś na łące w wysokiej trawie, klaszcząc. Bił brawo rzeczywistości.